Zadanie 72. Dany jest rosnący ciąg geometryczny AN. AN geometryczny rosnący. Teraz 72.1. Wykaż, że ciąg BN równy 1 przez AN jest także jest ciągiem geometrycznym. O, no dobra, czyli możemy napisać, że nasze AN jest równe A1 razy Q do potęgi n minus pierwszej. No to nasze Bn jest równe 1 przez A1 razy Q do potęgi n minus pierwszej, co możemy zapisać jako 1 przez A1 razy 1 przez Q do potęgi n minus pierwszej. No i tu już jakby to widać. Niemniej, jeśli chcemy udowodnić to porządnie, to teraz Bn plus 1 musimy wyznaczyć i to się równa 1 przez A1 razy 1 przez Q do potęgi n. No i teraz Bn plus 1 przez Bn dzielimy. To jest 1 przez A1 razy 1 przez Q do potęgi n przez 1 przez A1 razy 1 przez Q do potęgi n minus pierwszej. 1 przez A1 się skraca, 1 przez Q do potęgi n minus pierwszej się skraca w taki sposób, że u góry zostaje po prostu 1 przez Q. No i właśnie, to jest równe 1 przez Q i to jest dowód, bo wyszła nam stała, niezależna od n. Ciąg geometryczny to jest taki, w którym kolejny wyraz dostajemy poprzez przemnożenie poprzedniego przez tę samą liczbę za każdym razem. Więc iloraz między dwoma kolejnymi wyrazami tego ciągu powinien być niezależny od n. I tutaj właśnie taki jest. I co więcej, to jest właśnie ten iloraz naszego ciągu Bn. Jeśli AN jest Q iloraz, to przy Bn równym 1 przez AN będzie po prostu 1 przez Q, co w sumie myślę nie jest specjalnie zaskakujące. No, więc to było 72.1, teraz 72.2. Suma 20 początkowych wyrazów ciągu AN jest równa 124, czyli SA20 jest równe 124, a suma 20 początkowych wyrazów ciągu BN jest równa 31, czyli SB20 jest równe 31. Oblicz iloczyn 20 początkowych wyrazów ciągu AN.
Więc ja tutaj teraz pokażę takie dwa oznaczenia, których się w liceum nie używa, a używa się je na studiach. Natomiast jedno z nich będzie dla nas wygodne. Pierwsze, które się używa częściej, to jest suma. Oznacza się ją taką grecką literą dużą sigmą. Suma od k równego 1 do n ak to inaczej jest a1 plus a2 plus aż do an. I tutaj te granice mogą być różne. Możemy od k równego 5 do 13 i wtedy będzie od a5 do a13 takie dodawanie. Natomiast jest też oznaczenie na iloczyn kolejnych wyrazów. I jego się pisze takim dużym pi. No i na przykład pi od k równego 3 do 6 a k to będzie a3 razy a4 razy a5 razy a6. Więc tu nam to będzie wygodne, ponieważ to, co my chcemy w tym zadaniu policzyć, to właśnie iloczyn od k równego 1 do 20 ak. Tak? Iloczyn 20 początkowych wyrazów ciągu AN. No dobra. No i teraz skupmy się na tym, co my wiemy. No to jakby dane z poprzedniej części dalej nam działają, czyli nasze AN jest ciągiem geometrycznym, nasze BN też jest ciągiem geometrycznym. Jeśli AN ma iloraz Q, to BN ma iloraz 1 przez Q. Czyli przepisując to w bardziej zrozumiały sposób, suma n pierwszych wyrazów ciągu geometrycznego to jest A1 razy 1 minus Q do n przez 1 minus Q. U nas tych wyrazów ma być 20, więc razy 1 przez 1 minus Q do 20 przez 1 minus Q. I to ma być równe 124. Natomiast druga informacja na temat BN-ów, no to B1 to jest 1 przez A1 razy i tutaj mamy 1 minus 1 przez Q do potęgi 20 przez 1 minus Q równa się 30 przez 1 minus 1 przez Q i to się równa 31. Więc mamy po prostu taki układ równań z dwiema niewiadomymi. Natomiast to, co my chcemy jeszcze policzyć, nasz iloczyn od k równego 1 do 20 ak, to jest inaczej iloczyn od k równego 1 do 20 a1 razy q do potęgi k minus pierwszej. No to w tym iloczynie a1 pojawia się 20 razy, więc będzie to a1 do potęgi 20 razy, a tutaj będziemy mieć q i tutaj no jak mnożymy, to dodajemy wykładniki, więc tu będziemy mieć sumę od k równego 1 do 20 z k minus 1.
I to tak naprawdę jest suma liczb od 1 minus 1 do 20 minus 1, czyli od 0 do 19, czyli w sumie od 1 do 19, więc to samo w sobie jest ciągiem arytmetycznym, czyli chcemy policzyć a1 do potęgi 20 razy q i tutaj suma wyrazów od 1 do 19 to będzie 1 plus 19 przez 2 i ich jest tutaj 19. No, 0 możemy odpuścić. Tu jest 20 przez 2, czyli po prostu 10, czyli 190. Czyli chcemy policzyć takie wyrażenie. A1 do 20 razy q do 190. Chcemy wiedzieć, ile to jest. Ok, to teraz patrząc tutaj, ja na przykład mogę sobie, szczególnie to drugie równanie, ja chciałbym je trochę uporządkować może. Albo nie. Albo z tego pierwszego wyznaczę, że A1 to jest 124 razy odwrotność tego ułamka, czyli 124 razy 1 minus q przez 1 minus q do 20. I podstawiam to do tego wyrażenia, do tego drugiego równania, więc będzie mieć 1 przez to wyrażenie, to inaczej będzie 1 przez 124 razy z powrotem odwrotność tego ułamka, czyli 1 minus q do 20 przez 1 minus q razy, a tutaj 1 minus 1 przez q do 20 przez 1 minus 1 przez q. I my wiemy, że to jest 31. No i teraz może ja bym to spróbował tutaj trochę przekształcić. A mianowicie mam taki pomysł, żeby tutaj to przemnożyć przez 124, żeby to stąd zniknęło. Poza tym tutaj mamy 1 minus q do 20 przez 1 minus q razy, a to możemy zapisać jako q do 20 minus 1 przez q do 20 przez q minus 1 przez q równa się 31 razy 124. No to teraz dalej, to możemy sobie odwrócić i napisać 1 minus q do 20 przez 1 minus q razy, tutaj można by minus wyciągnąć przed nawias, żeby mieć 1 minus q do 20 przez q do 20 razy, tutaj q pójdzie do góry, a tutaj też minus wyciągnąć przed nawias, żeby mieć 1 minus q. I teraz minusy się skracają. I to się równa 31 razy 124, czyli inaczej 31 razy 31 razy 4, co można jeszcze inaczej zapisać jako 31 kwadrat razy 2 kwadrat, czyli tak naprawdę jako 62 do kwadratu. A teraz tutaj co my tu widzimy? My tu widzimy 1 minus q do 20 do kwadratu przez 1 minus q do kwadratu, a to się tutaj trochę skróci i się zrobi q do 19 z tego. No i to się równa 62 do kwadratu. To ja teraz jeszcze bym to przemnożył przez q do 19 i tutaj możemy napisać taki ułamek 1 minus q do 20 przez 1 minus q, to wszystko do kwadratu równa się 62 kwadrat razy q do 19. Spierwiastkować to możemy. A no, tutaj wiemy jakby, że q, nasz ciąg AN jest ciągiem geometrycznym rosnącym, więc jakby są dwie możliwości. Albo jego pierwszy wyraz jest ujemny i q wtedy jest, jeśli pierwszy wyraz byłby ujemny, to q musiałoby być mniejsze od jedynki, ale większe od zera, żeby był wtedy rosnący. Ale wtedy wszystkie wyrazy tego ciągu byłyby ujemne i suma 20 na pewno nie byłaby 124. Więc ta opcja odpada. A1 musi być większe od zera i wtedy q musi być większe od jedynki. Q większe od jedynki oznacza, że licznik jest ujemny, ale mianownik też jest ujemny, więc cały ten ułamek tutaj jest dodatni. Więc możemy to sobie spokojnie spierwiastkować i bez wartości bezwzględnej napisać, że 1 minus q do 20 przez 1 minus q równa się 62 razy q do potęgi 9,5. <clears throat> Co nie, może jeszcze nie wygląda jakoś super, ale teraz możemy wziąć nasze A1. A1 było równe 124 razy 1 minus q przez 1 minus q do 20. No właśnie, i to jest równe 124 razy, a to jest odwrotność tego ułamka, czyli to jest razy 1 przez 62 razy q do potęgi 9,5. To się ładnie tutaj skróci. Wyjdzie nam po prostu, że A1 to jest 2 przez q do potęgi 9,5. No i przypomnijmy, że my chcieliśmy tutaj obliczyć wyrażenie takie. Ile to jest A1 do potęgi 20 razy q do potęgi 190. No cóż, nie wyliczyliśmy tak A1 ani q, ale spróbujmy to mimo wszystko podstawić. A1 do 20 razy q do potęgi 190 to jest inaczej. 2 przez q do potęgi 9,5 do potęgi 20 razy q do potęgi 190. To jest inaczej 2 do potęgi 20 przez q 9,5 razy 20, 95 razy 2 to jest 190 razy q do 190. No i mamy promocję. Q się skraca, wychodzi 2 do 20, a to jest akurat 1 048 576. I taki tutaj dostajemy wynik.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.